Witam drodzy akwaryści, Kuba Jankowski z tej strony. Jak widzicie, w moim siedemdziesięciodwulitrowym akwarium mamy obraz po wielkim cięciu. Wyciąłem z tylnej ściany zdecydowaną, no prawie wszystką dużą kryptokorynę. Wyleciało liści bardzo, bardzo dużo. Zostawiłem tutaj tylko z lewej strony, patrząc od frontu akwarium, takie ładne, duże, zdrowe liście, które z biegiem czasu, jak widać, rozrosną się, będzie ich więcej, no i stworzą taki ładny parasol, jak to ta roślina ma w zwyczaju, nad całością zbiornika. Po tym cięciu w akwarium zrobiło się troszkę jaśniej. Jest troszkę więcej miejsca do pływania dla ryb, no i myślę, że wizualnie też to wszystko wygląda całkiem przyzwoicie. No teraz może jeszcze nie, ponieważ woda jest zmętniona. Jeszcze korzystając z okazji przeczyściłem filtr, który jak widać bardzo ładnie dmucha. No i potrzebuję jeszcze trochę, jeszcze trochę czasu, aby woda się wyklarowała w stu procentach, a do tego dojdzie, bo wiem, że ten filtr potrafi, a potrafi naprawdę sporo. Tak się zbiorniczek prezentuje. Wyleciało jeszcze oprócz dużej kryptokoryny jeszcze sporo, sporo rzęsy. No i zrobiło się odrobinę jaśniej. Rzęsa za kilka dni znowu taflę zazieleni w całości, no i będzie taki fajny, ciemny klimacik. Cały zbiornika na tę chwilę bardzo, bardzo mi się podoba. Anubiasy rosną zdrowo, tak samo bucek i bolbitisy. Wszystko rośnie całkiem, całkiem dobrze. Cieszy mnie to bardzo. Tutaj szczególnie ten meszek ładnie wygląda na tym korzeniu. Taki parasol powoli się z niego robi. Cały zbiornik prowadzi się bezproblemowo. No i cóż, cóż więcej można chcieć. Nowe ryby, które mam już od niecałego, no prawie już tygodnia, barwniaki szmaragdowe, parka, zadomowiły się, myślę, już na dobre. Widzicie, po prawej stronie u dołu przy wylocie filtra jest taki wlot do rurki ceramicznej. Tam Obrała sobie samiczka kryjówkę. Co jakiś czas do niej wpływa, zaprasza tam samca. Myślę, że z biegiem czasu, jak rybki podrosną, to coś tutaj zmajstrują, no i będziemy cieszyć się z ikry, a może i z jakichś maluchów, ale do tego jeszcze długa droga, ponieważ te moje osobniki są młode, no i, no i jeszcze nie teraz, jeszcze nie jest ich czas. Kiryski, neony czarne i moje małe glonojady mają się dobrze, wszystko pływa w komplecie, więc jest tak, jak być powinno. Dzisiaj jeszcze rybki karmione nie były, taka mała dietka, post, coś im zaraz wrzucę. Jak widzicie, tak to wszystko wygląda. Jest całkiem nieźle. Może korzystając z okazji, że mogę sobie tak bez problemu pofilmować, małe zbliżenie. Tutaj widzicie, o, jest ta moja parka, o której mówiłem. Samiczka, tam samiec krąży sobie wokół tej rurki, tak sobie ją opływają z tyłu. O, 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 o. Samiczka tam będzie powoli, powoli wchodzić. Tak, i tak to, moi drodzy, wygląda. Ta piękna rybka już się chyba przyzwyczaja do roli rybiej mamy, ale, ale do tego jeszcze chyba sporo wody przez mój filtr musi przepłynąć, aby tak się zadziało, ale już to wygląda całkiem, całkiem fajnie. Jak widzicie, anubiasy w dobrej kondycji, trochę przykurzone po tym czyszczeniu, ale nie jest źle. Kiryski śmigają, neony śmigają, tutaj meszek też jest całkiem ładny. O, moje korzenie. Taki, myślę, ciekawy sposób ułożony. Tutaj o, samczyk się kręci w tym korzeniowym gąszczu. Ogon jeszcze nie odrósł. Myślę, że powoli, powoli jakoś dojdzie do, do ładu z tym ogonem, no i będzie ładny, taki jak na zdjęciach, w różnego rodzaju publikacjach o tych rybach. O, ale jest całkiem ok.
Tutaj widzicie kupę rzęsy, jeszcze jakieś nie do końca posprzątałem, widzę jakieś kawałki roślin, muszę powyrzucać. O, tak to wygląda. Całkiem, całkiem przyjemne akwarium. Wszystko sobie powoli śmiga. Tylko patrzeć, tylko obserwować i tylko cieszyć się tym, co ten mały kawałek natury wygenerowanej oczywiście sztucznie przeze mnie daje, a daje sporo radości i to najważniejsze. Moi drodzy, z obrazkiem mojego akwarium was zostawiam, życząc miłego dnia, miłego wieczoru, no i trzymajcie się ciepło. Cześć.